Tak, przystępujemy teraz do zastosowania procentów, ale w nieco innych zadaniach. Zadanie czwarte. Wynagrodzenie pana Y wraz z dwudziestoprocentową premią wynosi dwa tysiące sześćset czterdzieści. Ile wynosiło wynagrodzenie zasadnicze bez premii? Oznaczmy przez X wynagrodzenie zasadnicze, czyli pan Y otrzymał wynagrodzenie zasadnicze, które wynosi X plus dwadzieścia procent premii, a więc dwadzieścia procent z X i razem stanowiło to dwa tysiące sześćset czterdzieści. I teraz z tego równania wyliczamy x. A więc pierwsze x przepisujemy, dwadzieścia procent zamieniamy na ułamek, czyli dwadzieścia setnych. X równa się dwa tysiące sześćset czterdzieści. Skracamy dwadzieścia i sto przez dziesięć, otrzymujemy dwie dziesiąte. Dodajemy do x, czyli otrzymujemy jeden i dwie dziesiąte x, równa się dwa tysiące sześćset czterdzieści, dzielimy przez jeden i dwie dziesiąte, czyli x równa się dwa tysiące dwieście. Czyli wynagrodzenie zasadnicze pana Y wynosiło dwa tysiące dwieście złotych.